Na świecie bardzo spadły ceny miedzi i rud żelaza. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Miedź kosztuje w okolicach ośmiu tysięcy dolarów za tonę. Dlaczego jest tak tania?
Jest to efekt tego, co dzieje się w Chinach, a w zasadzie tego, czego nie ma w Chinach, czyli większego ożywienia gospodarczego, ponieważ oczywiście wszyscy mieli nadzieję na to, że w Chinach nastąpi dosyć duże ożywienie po pandemii, ponieważ w Chinach trwały najdłużej wszystkie ograniczenia związane z kowidem. Gospodarkę otwarto, wpompowano pewną ilość pieniędzy w ten kraj, natomiast ożywienie tak naprawdę nie ma dużego, dużego miejsca. W tym momencie mamy cenę miedzi w okolicach ośmiu tysięcy dolarów za jedną uncję, natomiast, przepraszam, za jedną tonę. Natomiast mieliśmy już w tym roku poziomy w okolicach powyżej dziewięciu tysięcy dolarów za jedną tonę. Dodatkowo obserwujemy też dosyć spore spadki na rynku stali czy na rynku rud żelaza, ponieważ rudy żelaza spadają poniżej stu dolarów za tonę.
Niedawno kosztowały sto czterdzieści dolarów nawet.
A tak naprawdę Dokład, dokładnie tak i jakby rudy żelaza są w tym wypadku dosyć ważnym wyznacznikiem tego, jak zachowuje się chińska gospodarka, ponieważ jakby Chiny odpowiadają za zdecydowaną większość popytu na metale przemysłowe na świecie. W przypadku miedzi jest to ponad pięćdziesiąt procent, w przypadku stali jest to nawet więcej niż pięćdziesiąt procent, dlatego jakby siła tej gospodarki jest kluczowa dla rynku surowców na całym świecie, ale jednocześnie też chińska gospodarka jest bardzo ważna w kontekście jakby całego globalnego wzrostu gospodarczego. Wydawało się, że oczywiście ten wzrost gospodarczy w Chinach będzie silniejszy, dlatego w tym momencie obserwujemy takie dosyć spore rozczarowanie. Niemniej, no, biorąc pod uwagę dosyć silny pierwszy kwartał tego roku, i tak oczekuje się, że Chinom wystarczy tego rozpędu, aby celować mniej więcej wzrost gospodarczy na poziomie pięciu procent.
Tylko właśnie to było, to pięć procent się już pojawiło po pierwszym kwartale, z tym, że przede wszystkim dobrze wypadała konsumpcja, natomiast przemysł już tak pozytywnie nie, nie, nie prezentował się.
Dokładnie tak. Cały czas mamy dosyć wysokie dane, jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną. Natomiast jeżeli chodzi o przemysł, tu nie widać już jakichś takich bardzo dobrych bardzo dobrych odczytów. No widać, że ta produkcja przemysłowa spada w ujęciu rocznym. Wynika to również z tego, że popyt zewnętrzny nie jest po prostu zbyt silny. Widać to w takich no, danych powiedzmy bardzo wysokiej częstotliwości, między innymi po tym, jaka ilość kontenerów wychodzi z chińskich portów. Tutaj ta ilość kontenerów jest dosyć niska, wobec czego jeżeli popyt na chińskie produkty jest dosyć niski, też ta produkcja przemysłowa nie będzie podtrzymywana sztucznie, biorąc również pod uwagę to, że jednak tej gotówki nie pompuje się więcej w chińską gospodarkę. Oczekiwano tego, że ostatnie słabe dane, również słabe dane inflacyjne spowodują, że Bank Ludowy Chin zdecyduje się na cięcia stóp procentowych, ale tak naprawdę od wielu miesięcy stopy procentowe są utrzymywane bez zmian, więc widać, że tu na razie wsparcia dla chińskiej gospodarki większego nie będzie.
Jaka może być końcówka roku dla, dla miedzi i rud żelaza?
Jeżeli chodzi o perspektywę całego roku, bardzo ważny będzie wpływ tego, co będzie się działo na globalnych rynkach finansowych i to, jakie te globalne rynki finansowe będą miały wpływ na amerykańskiego dolara, bo jednak nie da się ukryć, że poza tym, co dzieje się w Chinach, bardzo duży wpływ na notowania cen surowców, również tych przemysłowych, ma amerykański dolar. Dolar jest w ostatnim czasie dosyć mocny, natomiast jeżeli założymy, że stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych nie będą już rosnąć, a dodatkowo nie będziemy mieli recesji, więc to nie będzie wywoływało jakichś większych obaw globalnych, no to w takim scenariuszu dolar amerykański powinien tracić, więc nawet jeżeli chińska gospodarka nie będzie jakoś się mocno zachowywać, to jest szansa na to, że ceny miedzi powrócą do wzrostów. Jednak jeżeli popatrzymy sobie na przykład na dane dotyczące zapasów miedzi na globalnych giełdach, no to obserwujemy, że te zapasy wcale nie są jakoś bardzo, bardzo wysoko, więc teoretycznie jeżeli dojdzie do jakiegoś nagle zwiększonego popytu, no to może się okazać, że tej miedzi po prostu zabraknie, więc jest szansa na to, że miedź znajdzie się na wyższych poziomach na koniec tego roku, choć no jakby do tego trzeba będzie oczywiście zdecydowanie słabszego amerykańskiego dolara.
I takie oczekiwania inwestorów widać już na kontraktach terminowych?
Jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, to tutaj w zasadzie nie obserwujemy jakichś bardzo dużych zmian. Zdecydowanie większe zmiany są oczekiwane w przypadku W, w przypadku rynku surowców energetycznych. Tutaj w przypadku miedzi w dalszym ciągu oczekiwana jest mniej więcej te same poziomy, które w tym momencie obserwujemy, dlatego rynek tak naprawdę czeka na rozwiązania ze strony tego, jak będzie wypadał dalszy wzrost gospodarczy w Chinach oraz to, jak będzie zachowywał się amerykański dolar.
O cenach miedzi i rud żelaza rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.